Siema, siema z rana, pewnie oglądacie to rano, dla mnie jest jeszcze noc, nagrywam to po drugiej w nocy. E, I właśnie G G G wrzuciło oświadczenie na Twittera a propos ostatniego buga. No jeśli ktoś nie jest wtajemniczony, e, to już was informuję. Siedzę sobie dzisiaj na streamku, e, latam sobie mapki i nagle wydarzyło się to. Co się dzieje? Ty, patrzcie to. Koksik wysłał. Co to jest? To jest fake, czy co? O co tu chodzi? What the hell? Patrzcie to. Tak, dobrze widzicie, jest to tarcza The Squire, która posiada sześć linków. I teraz jak to jest w ogóle możliwe, że na Squire'ze mamy sześć socketów, skoro on ma moda, e, że ma maksimum trzy sockety? Otóż jeżeli włożyliśmy e, Squire'a, który był niezidentyfikowany, to ten mod był niewidoczny. I mogliśmy w menażerii Bestią zrobić craft, żeby e, dodać mu właśnie te sześć socketów, a następnie e, Black Morriganem je zlinkować i powstawał Six Link. I to można było zrobić z każdym itemem w grze, nawet z Kaom's Heartem, który e, w ogóle nie ma socketów defaultowo, jakby ma moda has no sockets i nawet z tym można było to zrobić. Powstawały one hand swordy, które miały six linki, no, no naprawdę kosmiczne jakieś e, połączenia. E, no i G G G e, nic z tym nie robiło przez jakiś czas, nie było od nich żadnego odzewu, ale właśnie niedawno wyszedł update. No i jak widzicie, wydali hotfix piąty, który naprawia bug, e, który sprawi, że Black Morrigan Beastcraft e, e, Recipe e, nie respektował mm, zasad socketów w itemach. E, w tej chwili e, sprawdzają wszystkie itemy wytworzone z tego buga i pracują nad tym, żeby to naprawić. I wszystkie gemy, które mamy włożone w itemy, e, które właśnie są zrobione z tego buga, e, mogą mm, zostać e, zniszczone, mogą po prostu zniknąć wam. Więc jeżeli macie jakiś item, e, który został stworzony tym bugiem i włożyliście do niego jakieś gemy, tym bardziej wartościowe gemy, jakieś Awakened i tak dalej, to koniecznie je powyciągajcie jak najszybciej, bo jeśli wejdzie ten patch do gry, no to niestety stracicie swoje gemy, najprawdopodobniej. Zaraz dam wam parę przemyśleń na temat tego, co się aktualnie dzieje w PoE oraz na temat aktualnej ligi, ale w międzyczasie e, chciałem zaprosić wszystkich, którzy jeszcze o tym nie wiedzą, e, na Discord, e, zarówno dla moich widzów, jak i dla polskiego PoE Community. E, ma, jest nas na Discordzie już ponad dwieście trzydzieści osób. E, można tutaj się pochwalić jakimiś dropami, popisać sobie na ogólnym czacie, e, można sobie znaleźć party, można znaleźć kary na jakąś mapkę, e, czy zapytać o builda, czy też o craft, o jakieś wyceny przedmiotów. Także myślę, że każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. Na pewno jest to fajna opcja mm, dla tych nowych graczy, ale zapraszamy też graczy doświadczonych, ponieważ potrzeba nam graczy doświadczonych, którzy są chętni odpowiadać dla graczy tych mniej doświadczonych e, i dzielić się po prostu swoją wiedzą, swoim doświadczeniem. Tak jak widzicie, niektórzy ludzie sobie siedzą tutaj na kanałach głosowych, streamują, grają sobie, więc no fajne community się tworzy. Zapraszam każdego zainteresowanego na Discordzik. Na pewno tutaj będzie się dużo ciekawych rzeczy w przyszłości działo, bo mamy fajne plany na ten serwer. Na pewno będę chciał też wykorzystać ten serwer do jakichś serii na YouTubie z widzami. Mam parę fajnych pomysłów, tutaj też niektórzy z użytkowników mi podsyłają fajne pomysły, także serdecznie zapraszam, każdy jest mile widziany. Jeśli chodzi o aktualną sytuację w PoE, to nie wiem, co tam złego się dzieje. Mam nadzieję, że to tylko chwilowe i że niedługo będzie lepiej, ponieważ no, w tej lidze nie dzieje się dobrze. Ma- mieliśmy bardzo dużo błędów popełnionych ze strony G G G, które sprawiały, że mm, wychodziły bardzo dziwne strategie, które zaraz zostawały nerfione, ale ten bug, który wyszedł dzisiaj, no jest jednym z największych bugów w historii PoE, e, jakie przychodzą mi do głowy. Wiem, że były też inne duże afery, ale naprawdę to jest coś bardzo przegiętego, coś, co łamie podstawowe zasady gry i mam nadzieję, że w tej lidze nie będzie już więcej takich błędów, a największą nadzieję mam taką, że następna liga będzie dobrą ligą, e, że nie będzie jakichś dziwnych e, strategii, dziwnych błędów. E, oby ta następna liga była super, ponieważ na następną ligę planuję e, jeszcze bardziej rozwijać swój kanał. Na pewno zobaczycie tutaj dużo strategii na następnej lidze e, oraz innych ciekawych filmów. Jeżeli dotrwaliście do końca, to możecie zostawić łapkę oraz komentarz, to na pewno pomaga e, zasięgom. E, z góry dzięki. E, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to też możecie zostawić subka. E, I życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się. Siema.